Pijama party, haha. Ha. Hej, jestem Ola, a to jest mój kanał, który też swoją drogą jakimś dziwnym zrządzeniem losu nazywa się Ola! Co robić w życiu? Jeżeli oczekujecie, że po obejrzeniu tego filmiku będziecie, znajdziecie odpowiedź na to, co robić w życiu, to, to nie znajdziecie. Um, jednak po tym filmiku niektórzy mogą zdać sobie sprawę, że niewiedza co do tego, co robić w życiu, nie jest wcale taka straszna. Muszę wam powiedzieć, że to całe gadanie w stylu musisz znaleźć um, coś, co kochasz robić, a potem robić to przez resztę życia. Myślę, że to nie jest takie łatwe i to wcale tak nie działa. To, że tobie wmawia się to, że w liceum musisz wiedzieć, co chcesz robić przez resztę życia, bo od tego zależy cała twoja przyszłość i musisz w wieku siedemnastu lat, kiedy masz gówno w głowie, podjąć decyzję, kiedy nie jesteś jeszcze w pełni dorozwinięty, dorozwinięty, rozwinięty, kiedy jeszcze nie wiesz, jak działa świat. Ty masz podjąć decyzję, co chcesz robić przez resztę życia? Serio? Jak to w ogóle brzmi? I ja byłam jedną z tych osób, które się na to złapały, że muszę i potem już nie ma odwrotu. Jest odwrót, jest mnóstwo innych możliwości. Pewnie już nieraz słyszeliście tę historię, że ja od wieku dziewięciu lat wiedziałam, że ja chcę zostać grafikiem komputerowym, a teraz pracuję na recepcji. A teraz jeszcze będę w październiku, mam nadzieję, studiować coś, z czym nigdy nie miałam praktycznie do czynienia, coś, co jest poza zakresem moich najbliższych zainteresowań. Ja z wiekiem, brzmi to jakbym była stara, ale mam tylko dwadzieścia jeden lat, dowiedziałam się, że im więcej rozpowiadasz ludziom o swoich planach, tym gorzej dla ciebie. Bo psychicznie masz coś takiego, że jeżeli dużo ludzi wie, co chcesz robić, to po pierwsze będzie ci wstyd przed ludźmi, jeżeli to nie wyjdzie. Po drugie, nie chcesz zawieść ludzi i nie chcesz, żeby gadali o tym, że o, tato jest niewypałem, bla, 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 bla. Więc robisz coś, czego nawet nie chcesz, tylko przez względu dla ludzi. I tylko przez to, że myślisz, że tylko przez to, że się martwisz czyjejś opinią. Dużo ludzi, którzy mnie znają, e, wiedzieli, że ja interesuję się grafiką komputerową, wiedzieli wszyscy, że ja chcę iść na studia do Nowego Jorku. I, i odbiło się na mnie tak, to tak, że gdy przestałam się interesować grafiką, chciałam brnąć nadal w to, co założyłam sobie w wieku dziewięciu lat, tylko dlatego, że już wszyscy wiedzieli, tylko dlatego, że nie chciałam, żeby ktoś myślał, że ja jestem niewypałem. To, że interesowałam się czymś od tak młodego wieku, to nie znaczy, że mi się to nigdy nie zmieni. Mimo że interesowałam się tym bardzo, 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 po dziesięciu latach, uwaga, po dziesięciu latach, nie po roku, nie po dwóch, zmieniło mi się to. I to jest okej. Po tym, jak grafika mi się odwidziała, Byłam w rozsypce. Cały czas zamartwiałam się swoją przyszłością. Martwiłam się tym, że nie mam nic zaplanowanego. My ludzie, mimo że spontan jest tak ekstra i w ogóle spontan, spontan, ja też mnóstwo rzeczy w życiu robię spontanicznych. My lubimy mieć rutynę. Tak samo jak malutkie dzieci lubią mieć rutynę, o tej godzinie śpią, o tej godzinie piją mleko, o tej godzinie wychodzą z rodzicami na podwórko. Tak my, nawet dorośli ludzie, lubimy mieć jakąś rutynę w życiu. To jest, to sprawia, że czujemy się bezpiecznie, a ludzie lubią czuć się bezpiecznie i robią wszystko, żeby czuć się bezpiecznie. No może oprócz przyjmowania uchodźców do Europy. Okej, nie schodźmy na tematy polityczne. Um, tak więc, gdy ja nie wiedziałam, co mam zrobić ze sobą w życiu, nie czułam się bezpiecznie. Nie wiedziałam, co będę robić za rok, nie wiedziałam, co będę robić za miesiąc, nie wiedziałam, co będę robić za tydzień. I to sprawiało, że strasznie się stresowałam. Próbowałam wszyściuteńko zaplanować i gdy coś nie szło z planem, wpadałam w panikę i po prostu odechciewało mi się żyć. Nie żyć, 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 żyć. Nie pamiętam, czy ktoś mi to powiedział, czy ja sama doszłam w końcu do takiego wniosku, że nie wszystko w życiu da się zaplanować, a przynajmniej nie w stu procentach. Rok temu miałam w planach, że zmienię pracę. Myślicie, że ja przewidziałam, że złamię nogę i spędzę cztery miesiące w łóżku? Nie! Po tym wydarzeniu uświadomiłam sobie, że nie jestem w stanie kontrolować swojego życia w stu procentach, że nie jestem w stanie przewidzieć wszystkich wypadków, wszystkiego, co się stanie, że muszę być elastyczna, muszę być odważna i muszę być przygotowana na to, że jeszcze wiele razy w życiu nie będę wiedziała, co robić. Jeszcze w życiu wydarzy się wiele rzeczy, przez które zmienię zdanie, przez które będę musiała zmienić swoje plany. I najgorsze, co będę mogła w tym wypadku zrobić, to się załamać i się poddać. I przestać próbować. Wiecie, co mi ostatnio kumpel powiedział? Może to nie dotyczyło konkretnie tej kwestii, ale powiedział mi, że wiesz, co mnie najbardziej denerwuje? Że nie próbujesz. Dostałam jeden lub dwa takie komentarze od ludzi, którzy mówią, wiesz co, na początku, gdy zobaczyłam jakieś twoje filmiki, e, myślałam, że jesteś głupia, bo się nie przejmujesz przyszłością, bla, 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 bla. Dlaczego mam być głupia, skoro ja wybieram um, spokój, skoro ja wybieram bycie elastyczną, skoro ja wybieram um, branie pod uwagę różnych opcji, niż siedzenie i załamywanie się za każdym razem, gdy mi coś nie wychodzi. Czy to ja jestem głupia? Nie, sądzę. <laughs> Okej. Jak już powiedziałam, jest niewiele osób na tym świecie, którzy, które mają um, ten dar, te szczęście robienia czegoś, co kochają przez resztę życia. Bo tak naprawdę znakomita większość ludzi nie wie, co robić w życiu. Masz trzydzieści lat, możesz pracować, możesz um, pracować w jakimś zawodzie, możesz lubić to, co robisz, ale nie możesz powiedzieć, że to jest coś, co chcę robić przez resztę życia. I to jest dobre, bo nie zawsze jest możliwe i nie zawsze trzeba robić w życiu non-stop, co się kocha. Sęk w tym, żeby znaleźć jakiś Balans, czyli najlepiej znaleźć moim zdaniem pracę, którą się w jakiś sposób lubi. Znowu na moim przykładzie. Ja lubię swoją pracę na recepcji, bardzo lubię tę pracę, ale są elementy tej pracy, których nienawidzę. Na przykład gdy mamy naprawdę dużo klientów i ludzie przychodzą mi na recepcję i mi grożą, że jak nie dostaną za pięć minut stolika, to pójdą poskarżą się do, do menadżera, albo wyjdą i napiszą złą recenzję, bla, bla, bla. Trudno. Nawet ludzie, którzy kochają swoją pracę i mówią, że to jest praca, którą chcę wykonywać przez resztę życia, mają takie momenty w pracy, że jej po prostu nienawidzą, mają takie momenty w pracy, mają takie elementy pracy, których nie lubią wykonywać. I to jest okej, i to jest normalne, i tak będzie w każdej pracy. I jeżeli wykonuję tę swoją pracę, tę recepcję, którą lubię, muszę znaleźć też chwilę na swoje pasje, czyli rolki, czyli granie w Age of Empires, czyli spanie. Jakoś tak jak przysiadałam, jak wpadł mi pomysł do tego filmiku, myślałam, że będę gadać o wielu, wielu rzeczach, ale tak naprawdę chyba powiedziałam wszystko, co chciałam powiedzieć. Ach. Podsumowując, um, jest okej, jeżeli nie wiesz, co robić w życiu. Jest okej, jeżeli nigdy nie znajdziesz tego, co chcesz robić w życiu. Jest okej, jeżeli w wieku pięćdziesięciu lat nagle ci się to zmieni. Jest okej, jeżeli kiedykolwiek będziesz pracować w zawodzie, który tylko lubisz, bo nikomu nie życzę pracy, um, której się nienawidzi, a na boku będziesz robić, będziesz rozwijać swoje pasje. I to jest połączenie idealne. Pamiętam, że jeszcze mamie powiedziałam z dwa lata temu albo z półtora roku temu, że ja w życiu chcę być tylko szczęśliwa. Eee, to nie jest też dobre podejście, bo w życiu nie da się zawsze być szczęśliwym. I gdyby wszyscy byli szczęśliwi, to by nie powstało na tym świecie tyle wzruszających filmów. Nie powstałoby tyle świetnych kawałków jak ten. Piękny. Albo ten. Również przepiękny. Uwierzcie mi, ja kiedyś byłam kłębkiem nerwów. Nawet jeszcze niedawno byłam ogromnym kłębkiem nerwów. A teraz zauważyłam, że trzeba spokojnie. Spokojnie. Mój dziadek powiedział mi, że za każdym razem, jak czuję się zbyt um, podemocjonowana, powinnam sobie wyobrażać prostą linię. Spokojnie, Ola, wszystko będzie dobrze. Ha! To tyle. Jest piękny, słoneczny dzień. Ja dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję za zainteresowanie się mną, dziękuję za wspieranie mnie. Um, I to wszystko. Pa, pa! Yeah! Spokojnie, Ola, spokojnie. <laughs>
Always look on the bright side of life. Always look on the light side of life.